Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Kacper Gąska, pracuję w firmie Bednarscy Spółka Jawna i zajmuję się sprzedażą samochodów używanych, takich jak ten, który stoi obok mnie i o którym będę dzisiaj opowiadał, o którym, który przybliżę Państwu, mam nadzieję. Proszę Państwa, pracuję w firmie Bednarscy Spółka Jawna. Firma ta jest autoryzowanym dealerem dwóch japońskich marek, w tym marki Toyota. I w, właśnie w ramach programu Toyota Pewne Auto yy, chcielibyśmy, proponujemy Państwu samochody używane. Samochody używane sprzedajemy w dwóch lokalizacjach, w Toruniu przy ulicy Curie Skłodowskiej oraz w Łysomicach nieopodal salonu Mazdy, gdzie znajdujemy się dzisiaj i gdzie ten samochód jest do obejrzenia. Proszę Państwa, co to jest za samochód? Ktoś powie egzotyka, całkowita egzotyka. Proszę Państwa, ten samochód ma bardzo duży sens i już Państwu mówię dlaczego. Potencjalny nabywca samochodu w Polsce ma w tej chwili duży problem. Samochody w ogromnej mierze i bardzo często są skierowane do określonej grupy i zapewniają zaspokojenie określonych potrzeb. Ten samochód zaspokaja bardzo wiele różnych potrzeb za jednym zamachem. Tak naprawdę, jeśli ktoś lubi spędzać czas na świeżym powietrzu z rodziną, lubi wyjeżdżać na łono natury, a z drugiej strony potrzebuje samochodu reprezentacyjnego, którym będzie jeździł do firmy, którym będzie jeździł do klientów, potrzebowałby dwóch samochodów. Jednego właśnie na wypady rekreacyjne, drugiego powiedzmy bardziej reprezentacyjnego. Ten samochód zapewnia obie te korzyści, gdyby w jednym nadwoziu, w jednym samochodzie. Z jednej strony stały napęd na cztery koła, słynny Subaru, bardzo dobre właściwości jezdne, samochód, który będzie dobrze się sprawował zarówno na śliskiej nawierzchni, jak i w lekkim terenie. To jest jedna strona medalu. Z drugiej strony bardzo bogate wyposażenie, skórzana tapicerka, podgrzewane siedzenia, nawigacja i tak dalej. Jest to samochód, którym można jechać na ryby, można jechać na grzyby, można jechać do lasu, gdzie nam się żywnie podoba. A z drugiej strony, proszę Państwa, możemy nim zajechać pod operę i nie będzie wstydu. O tym Państwa zapewniam. Zatem Subaru, no marka, która nie kojarzy nam się źle, no marka, którą, która kojarzy nam się z japońską solidnością. I taki samochód chciałem Państwu zaprezentować. Mamy tutaj przed, przed nami Subaru Outback z dwulitrowym silnikiem diesla. Silnik, który pali naprawdę niewiele. Cóż, ciekawa propozycja na pewno. Samochód jest z dwa tysiące dziesiątego roku. Konkretnie rzecz biorąc, pierwsza rejestracja miała miejsce we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku. Samochód był kupiony w polskim salonie. W Polsce jeździł, w Polsce był serwisowany. Mamy książkę serwisową, którą Państwu również zaprezentuję.
Dodatkowo do tego samochodu można wykupić roczną gwarancję, jeśli ktoś się obawia, tak Subaru, dziwna marka, o losie, gdzie ja to będę naprawiał. Można wykupić roczną gwarancję w cenie tysiąc pięćset złotych w ramach programu Toyota Pewne Auto. Gwarancji tej, gwarancją tą zostają objęte wszystkie podstawowe podzespoły tego samochodu, silnik, skrzynia biegów, dodatkowo dodajemy pakiet, pakiet Assistance. Wszystkie sprawy naprawiane są na oryginalnych częściach, tak więc naprawdę myślę, warto się nad tym zastanowić, warto się nad tym pochylić. I dodatkowo taki pakiet, jeśli Państwo nie mają tutaj, nie wiem, pewności co do marki Subaru, warto się nad tym również zastanowić, jeśli Państwo mają jakiekolwiek wątpliwości, a samochód jest naprawdę wart swoich pieniędzy. Proponujemy za niego pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych. I o przebiegu nie powiedziałem. Przebieg tego samochodu, udokumentowany przebieg to sto trzydzieści cztery tysiące pięćset kilometrów. On się minimalnie zmienia, bo samochód cały czas jeździ. Tutaj spore zainteresowanie tym samochodem, więc stan tego licznika może ulec niewielkiej po prostu zmianie. Zaraz przedstawię Państwu wszelkie kwestie związane z powłoką lakierniczą. Tutaj kilka braków będzie, ale myślę, że nie są to rzeczy jakieś straszne. Tyle tylko we wstępie. Proszę Państwa, nasze Subaru. Jak to wygląda, proszę Państwa? No wygląda ładnie, no ma kolor rzeczywiście taki stonowany, ma kolor, który, który pasuje, myślę, bardzo do tego auta. Aluminiowe felgi dodają mu tutaj dodatkowego takiego sznytu. Wygląda to elegancko. No ma taki niewielki jakiś mankament tutaj, tak, na tej naklejce jest jakaś taka zadra niewielka. Bardzo typowa przypadłość Subaru Outbacka, a mianowicie tutaj wygląda to, proszę Państwa, bardzo nieładnie. Co się tutaj zadziało? Mianowicie, nie do końca producent to przemyślał. Podczas nalewania ropy, jeśli wyleje się nieco tego paliwa, on tutaj rozklejał, czy jak gdyby e, niszczył ten klej, którym przymocowane było to nadkole, e, czy ta listwa. E, no i ktoś tutaj nieudolnie to przykleił. Efektem tego mamy tutaj taki, taki mankament. Malowany był tylny zderzak, wszystkie inne elementy są oryginalne. Powłoka lakiernicza jest w pełni oryginalna. Ten film może mi wychodzi taki frywolny, ale samochód naprawdę, aż mi się twarz do niego cieszy. Samochód bardzo ciekawy. Samochód nietuzinkowy i tak jak mówiłem, ma wiele takich nietypowych zalet, o których byśmy go nie podejrzewali. Z jednej strony samochód reprezentacyjny, z drugiej strony świetne prowadzenie, z trzeciej strony dobre właściwości terenowe. Czego chcieć więcej od samochodu? Jeszcze do tego, do tego silnik diesla, który pali relatywnie niedużo.
No tak jak mówiłem, jakieś tam drobne, drobne zatry są, ale, ale tragedii, tragedii nie ma. Bagażnik. O bagażniku nie będę tutaj za wiele opowiadał z bardzo prostej przyczyny. W bagażniku mamy koła zimowe do tego samochodu, ale nie jest to wszystko tutaj jakoś poniszczone, nie ma tutaj jakichś poważnych uszkodzeń. Opony czekają na nabywcę wraz z całym samochodem. Samochód też tutaj szuka nowego domu. Proszę pomóc nam, proszę pomóc temu samochodowi, bo tęskni za nowymi właścicielami. Elektryczne szyby z tyłu. Wszystko tutaj bardzo ładne. Nie ma jakichś tutaj uszkodzeń. Sporo miejsca z tyłu. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj naprawdę tej przestrzeni nie zabraknie. Skóra. Kto by podejrzewał w Subaru o takie rzeczy, ale jak najbardziej skóra. Jasna skóra. Zresztą tutaj wnętrze pachnie tą skórą dosłownie. Tak to tu wygląda. Mamy tu jeszcze szyberdach, może z tyłu będzie go lepiej widać niż jak usiądę z przodu. Bezkluczykowy dostęp, proszę Państwa, proszę bardzo. Wszystkie szyby elektryczne. Elektryczna regulacja siedzenia kierowcy. Tradycyjnie sobie odsunę. Odsuwam, odsuwam i końca nie widać. Regulacja odcinka lędźwiowego, też przyjemna sprawa. Mamy tutaj także pamięć ustawień fotela. Mamy kierownicę wielofunkcyjną obszytą skórą. Mamy, proszę Państwa, hamulec postojowy. Asystenta ruszania pod wzniesienia, jeśli dobrze widzę. Inne systemy. Podgrzewane siedzenia. Ależ owszem. Cup holder. Holder, przepraszam. Mamy tutaj radio fabryczne. Duży wyświetlacz. Eee, kierownicę już pokazywałem, oczywiście z tempomatem, oczywiście obszytą skórą. Podłokietnik. Tutaj między innymi z gniazdem dwanaście woltów. Tu jest drugie gniazdo dwanaście woltów. Mamy tutaj schowek na okulary. Mamy tutaj, proszę Państwa, lusterko ze światełkiem, ze źródłem światła, jak to się pięknie mówi. I ten nasz zasuwany szyberdach. Wszystko to, aby uprzyjemnić nam podróż tym pojazdem. Schowek. Oczywiście. Włączę tutaj zapłon w tym samochodzie.
Żeby Państwu zademonstrować, jak wygląda tutaj ten wyświetlacz. Mamy radio. Mamy tutaj, proszę Państwa, ustawienia nawigacji. Mamy ustawienia radia. Wszystko to naprawdę na wysokim poziomie. Naprawdę samochód robiący wrażenie. Dodatkowo kamera cofania. Pozwolę sobie dźwięk wyłączyć. Wszystko to naprawdę zrobione ze smakiem i naprawdę wygląda to wszystko bardzo dobrze. Yy, jaką dokumentację mamy do tego samochodu i co możemy Państwu pokazać? Książka gwarancyjna, coś co na pewno Państwa tutaj dość mocno interesuje odnośnie tego samochodu. Książka gwarancyjna, proszę zwrócić uwagę, jest prowadzona od początku i jest prowadzona w serwisie Subaru. Wszystko tutaj w serwisie Subaru było robione. O tym wcześniej nie wspomniałem, samochód miał wymieniany silnik. I to nie dlatego, że temu silnikowi coś dolegało. Tutaj mam całe mnóstwo różnego rodzaju dokumentów do tego samochodu. Jakieś ulotki, prospekty, wszystko co, co właściciel miał, nam przekazał. Dlaczego silnik był wymieniany? Silnik był wymieniany dlatego, że był nieudolnie naprawiany. Podczas wymiany bodajże świec żarowych uszkodzono silnik i został on wymieniony w dwa tysiące dwunastym roku, o ile mnie pamięć nie myli. Instrukcja obsługi do yy, systemu yy, alarmowego. Mamy tutaj całe mnóstwo różnego rodzaju faktur na ten samochód, rachunków. Tutaj jeszcze tych faktur jest więcej. Wszystko było robione A S O, pełna, transparentna historia. Mamy też książkę, e, instrukcję obsługi tutaj do tego samochodu. Oczywiście badania czujnikiem grubości lakieru i oczywiście protokół Toyota Pewne Auto. siedemdziesiąt pięć punktów było tutaj branych pod uwagę odnośnie tego samochodu. Wszelkie uszczerbki, wiecie, wszystkie nieścisłości zostały naprawione i samochód jest w pełni sprawny. Tak to wygląda z wnętrza, tak wygląda dokumentacja do tego samochodu. Zaraz kilka słów podsumowania na zewnątrz. Na koniec, proszę Państwa, kilka słów podsumowania odnośnie tego samochodu. E, chciałem zwrócić uwagę, że e, samochód ten jest dostępny u nas w Łysomicach. Tutaj zapraszamy, żeby Państwo przyjeżdżali, go oglądali. Jeśli chcą Państwo dowiedzieć się więcej, mogą Państwo obserwować ogłoszenia na ten i na inne nasze samochody na stronach Otomoto, Gratka, Toyota Pewne Auto oraz na stronach naszych dealerów Toyoty w Toruniu oraz Mazdy w Łysomicach. E, naprawdę warto przyjechać, obejrzeć ten samochód, warto się nim przejechać i warto nim wyjechać od nas. Tyle na dzisiaj. Dziękuję pięknie. Do widzenia.